Jo.
Co?
Halo? Widziałeś to?
Co?
Taki zombiak się pokazał na ekranie.
Nie. Ty oszukujesz mnie teraz.
Przejdź sobie mojego live'a, czekaj, czekaj, czekaj! Live'a zobacz, live'a mojego! Przejdź sobie live'a, zobacz, co wyskoczyło na ekranie.
Widzowie, napiszcie, że coś było. Jak coś było, to napiszcie, tak było.
Niech wejdą na mojego live'a i zrobią shota.
Na...
I ci wyślą.
Piszą, że nie było, że nie było nic, że to chyba straszył cię w domu.
Taki zombiak wyskoczył trup, trupujący.
Nie, Dawid, nie skacz.
On się nie ma do kogo żyć. No nie wierzę, co ja ci pokazał ten zombiak.
Ale ty mówisz serio teraz, coś było?
No zobacz sobie na moim live'ie, przebij live'a, zobacz sobie live'ie. Wyskakuje, jak przejdę do tego, jak podejdę do krawędzi. Jak podejdę do krawędzi, to mi wyskakuje.
Do krawędzi?
Tak! Zaraz ci znowu pokażę.
O no. Ja tu nie widzę nikogo.
Taki zombiak, trupy, trupa, trup taki. Pokazuje się na tym. Pokazuje się na ekranie. Ale nie wiem dlaczego.
Ja pierdzielę. Dobra, jak to wyglądało u niego? Zerkniemy.
Co to było?
Co?
Halo? Widziałeś to?
<laughs> Nie ma strachu, kurwa, już wyzbył się go.